Jest to konkurs na imię dla naszej maskotki. Ten oto Ludek został oficjalną naszą maskotką, ale jeszcze nie ma imienia. Mamy w firmie wiele pomysłów, ale nie możemy się na żaden zdecydować. Dlatego chcemy prosić mieszkańców o pomoc, bo ich pomysły zapewne będą trochę lepsze niż nasze. Dzisiaj na naszym Facebooku został właśnie udostępniony post z zadaniem konkursowym właśnie na wymyślenie imienia dla tego fajnego cudaka, stworaka, czyścioszka, jak go Państwo zechcą nazwać. Proszę pisać propozycje tych Waszych imion dla niego pod tym postem do 19 maja. Do piątku do godziny 12 czekamy na Wasze propozycje. Oczywiście później zbierze się komisja konkursowa, która wybierze imię to, które naszym zdaniem będzie do niego najbardziej pasować. Od razu mówimy, będzie to zupełnie subiektywny wybór i mamy nadzieję, że to imię wszystkim przypadnie do gustu. Oczywiście dla osoby, która wybierze imię, które nam się spodoba, będzie fajna nagroda niespodzianka.